Cześć. Chciałam zaprosić Cię do podróży, w czasie której stworzysz i sprzedasz swój pierwszy e-book. Być może będzie to Twój kolejny e-book, być może zrobisz to teraz inaczej, ale na pewno zrobisz to z moim wsparciem, a przynajmniej skorzystasz częściowo z wiedzy, którą Ci udostępnię. Dlaczego mówię o podróży? Ponieważ jak coś zaczynamy robić, to najczęściej musimy się tego nauczyć. I zauważyłam, że najwięcej uczę się wtedy, kiedy zadaję właściwe pytania. Czasami niewłaściwe pytanie sprawia, że idziemy nie w tą stronę, co chcemy. Mało tego, osiągamy nie te efekty, które sobie założyliśmy. Przed Tobą 100 pytań, które warto sobie zadać, zanim wydasz i sprzedasz swój e-book. Te 100 pytań podzieliłam na działy. Dzisiejsze nagranie to jest tak naprawdę wstęp, w którym zapraszam Cię do tej podróży. Jakie działy będą w tych 100 pytaniach? Z działu motywacji, no bo jak wiecie, musimy się czasami zmotywować, żeby coś zrobić lub żeby skończyć i pomimo, że to jest też czasami temat traktowany po macoszemu, to jest to dosyć ważny <laughs> element, bo jeżeli zaczynamy i nie kończymy, albo nie wiemy, jak się zmotywować, albo kiedy zacząć, każdy dzień jest fajny, ale może nie na to, no to ten dział będzie dla Ciebie ważny. Czasami potrzebujemy wsparcia w tematyce, czyli jak znaleźć temat, o którym będziemy pisać, czy on jest dobry, czy będą na to klienci. Kolejny dział, no sami klienci, czyli gdzie to sprzedawać, komu to sprzedawać, jak napisać e-book, żeby on chciał to kupić, czyli badanie rynku, czyli jednym słowem jak sprawdzić to, żeby klienci kupili to, o czym ja napiszę, jak już się zmotywuję. Marketing, cały marketing, czyli oprawa tego wydania e-booku. Organizacja pracy, no bo napisanie e-booka, no to jest to jakiś czas. Treść, czyli jak tą treść ułożyć, jak ją przygotować, żeby człowiek, który czyta ten e-book, wyniósł dla siebie jak najwięcej. No, redakcja, jak to zredagować, jak stworzyć samego e-booka, warsztat pracy, no, czyli jakieś narzędzia, co mi jest potrzebne, czy jest w ogóle jakaś konkurencja, no i publikacja. Także zobacz, te wszystkie działy są przed nami. Zapraszam Cię do podróży i do obserwowania kanału lub też kliknięcia tego filmu, w zależności gdzie to oglądasz. Zaczynamy. Do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Pa!